O nich to witam serdecznie po raz czwarty, przynajmniej ja, na Dniach Myszkowa. Dzisiaj sześćdziesiąt lat miasta i taka bardziej oficjalna część. Wczoraj mieliście Państwo okazję usłyszeć młode, wasze lokalne zespoły. Było gorąco. Dowiedziałem się tutaj od organizatorów, że naprawdę świetnie sobie poradziły wasze składy. Ja znam tu Mumina, takiego lokalnego muzyka. On naprawdę daje radę, więc wiem, że było fajnie. Dzisiaj mamy gości, dzisiaj mamy przyjezdnych, więc także pozdrawiam Myszków, wszystkich gości, którzy z okolicznych miejscowości, a także z większych miast przyjechali specjalnie dzisiaj na Dni Myszkowa. Zostawiam Państwa z ikoną polskiej muzyki rozrywkowej, zespół Trubadurzy. Brawa, Myszków!
Znamy się, znamy się, znamy się tylko z widzenia, a jednak lubimy się trochę. Przez ulicę szeroką nie czeka, zaglądamy sobie do okien, do okien. Już wiem, że masz oczy niebieskie, że lubisz wieczory i kwiaty, a gdy czasem zanucisz piosenkę, twój głos pomaga mi marzyć, marzyć. Marzenia jak ptaki szubią po niebie, na pewno potrafisz w nich znaleźć siebie. I wierzę, że kiedyś ogarniesz swych marzeń, że chciałbym się z tobą zobaczyć naprawdę.
Wszyscy śpiewamy!
Znamy się tylko z widzenia, a jednak o drugim nic nie wie. Przez ulicę szeroką nie czeka, uśmiechamy się czasem do siebie, do siebie.
I wszyscy klaszczemy, kochani! No i śpiewamy!
Znamy się.
Wszyscy klaszczą!
Wysokie płoty, tato grozi, wysokie płoty, tato grozi, żeby do Kasi, do Kasi, żeby, żeby do Kasi nikt nie chodził, żeby do Kasi, żeby do Kasi nikt nie chodził. Ale ta Kasia mądra była, ale ta Kasia mądra była. I dziurę w płocie, i w płocie dziurę, i dziurę w płocie wywierciła. I dziurę w płocie, i dziurę w płocie wywierciła. Oj, żeby nie ta dziura w desce, oj, żeby nie ta dziura w desce, byłaby Kasia, Kasia by była, byłaby Kasia, panno jeszcze, byłaby Kasia, byłaby Kasia, panno jeszcze.
No i wszyscy klaszczemy! Geniusz ślusarzy tato wzywał, geniusz ślusarzy tato wzywał, żeby u Kasi, u Kasi, żeby, żeby u Kasi nikt nie bywał.
Żeby u Kasi, żeby u Kasi
nikt nie bywał.
Ale ta Kasia sprytna była, ale ta Kasia sprytna była. I zaraz kluczyk, i kluczyk zaraz, i zaraz kluczyk dorobiła.
I zaraz kluczyk,
i zaraz kluczyk dorobiła.
Oj, chyba przez ten mały kluczyk, oj, chyba przez ten mały kluczyk chodziła Kasia, Kasia chodziła, chodziła Kasia,
Janku krótce, chodziła Kasia, chodziła Kasia, Janku krótce.
Pierwszy konkurs na scenie. Zapraszamy reprezentanta Banku Spółdzielczego w Myszkowie. Zapraszamy reprezentanta na scenę Banku Spółdzielczego w Myszkowie. Zapraszamy pięciu facetów na scenę. Bardzo łatwe pytania. Oczywiście tutaj macie Międzypowiatowy Bank Spółdzielczy w Myszkowie. Na jakiej ulicy mieści się siedziba Międzypowiatowego Banku Spółdzielczego w Myszkowie? Oczywiście mówimy tutaj o centrali tego banku, który znajduje się w Myszkowie. Przy jakiej ulicy?
Kościuszki.
Bez podpowiedzi, brawo, Kościuszki. Jest prawidłowa odpowiedź zaliczona. Pytanie numer dwa. Tutaj, uwaga, będzie trudniejsze. Jak masz na imię?
Mateusz.
No, Łukasz, mam nadzieję, że Mateusz też dobrze odpowie. Bank Spółdzielczy w Myszkowie. Uwaga, wysłuchacie. Działa na lokalnym rynku od A. Ponad trzydziestu lat, ponad pięćdziesięciu lat i C. Tylko dziesięć lat. Zastanów się, możesz pomylić się o, no, dziesięć lat. Uwaga, uwaga. A. Ponad trzydzieści, B. Ponad pięćdziesiąt, C. Tylko dziesięć. No, kto dłużej mieszka w Myszkowie, to zna. Jak się urodziłeś, to ten bank już prawdopodobnie, prawdopodobnie był. Taka podpowiedź delikatna. Co B? Czyli ponad pięćdziesiąt lat. Dobrze się zastanów, Mateusz. Ja ci nic nie podpowiem, bo już ci podpowiedziałem zbyt, zbyt dużo. No, czyli ponad trzydzieści lat. Zgadzasz się z tym?
Tak.
A może ktoś z Państwa wie dokładnie, ile Bank Spółdzielczy w Myszkowie ma już lat w Myszkowie? Uwaga. trzydzieści sześć. Dokładnie. Uznajemy odpowiedź, tu komisja. Komisję uznajemy, dobrze. Dobra, bardzo proszę panowie, komisja wręcza nagrody. Dziękujemy panowie, bardzo proszę. Schodzimy tędy, a teraz uwaga, czy znajdą się kobiety? Są już dwie, są już dwie piękne kobiety. Plecak, który będzie za chwilę do wygrania przez jedną z dziewczyn. Proszę, jeszcze oddaję na chwilę nagrodę. Uwaga. Dobra, możecie wylosować pytania od sześciu do dziesięciu. Szczęśliwa liczba, rozumiem. Jak masz na imię? Karolina. Pytanie numer siedem specjalnie dla ciebie. Uwaga, Myszków zamienia się w słuch. Ile oddziałów i gdzie posiada Bank Spółdzielczy w Myszkowie? Cztery oddziały. Myszków, Koziegłowy, Żarki, Woźniki. Drugie. Myszków, Poraj, Zawiercie, Włodowice. I trzecie. Myszków, Częstochowa, Katowice. Jak myślisz? Konkret? Oczywiście, że A, czyli Myszków, Koziegłowy, Żarki, Woźniki. Uznajemy, uznajemy. Karolina, uznajemy. Dobra, uwaga. Jak masz na imię? Od pięciu do dziesięciu, od sześciu do dziesięciu z wyjątkiem siedem. Paula, lubisz piosenkę Od dziś?
Ja też nie. <laughs> Bardzo dobrze, bardzo dobry wybór, aczkolwiek oczywiście Państwo mogą lubić. Każdy ma e, swój gust. Dobra, Paula, jeszcze raz, który numer osiem? osiem. W banku spółdzielczym można się ubezpieczyć. Nie podpowiadają, nie podpowiadają, można się ubezpieczyć. Nie, bank nie prowadzi ubezpieczeń, nie, ale można uzyskać adres do P Z U. Tak, bank ubezpiecza w Towarzystwie Ubezpieczeniowym Concordia. Czyli bank ubezpiecza w Towarzystwie... Ci dam zaraz. Ubezpieczeniowym Concor. Bardzo prosimy komisję o wręczenie nagród. Torebeczki lądują dla dziewczyn.